Dobra, siemano. Więc e, jako że tak naprawdę po raz pierwszy udało mi się zrobić taką dobrą, dobrą redukcję faktycznie do takich dziesięciu procent tkanki tłuszczowej i już jestem na tym poziomie tak mniej więcej od dwóch, trzech miesięcy i buduję mięśnie na tym poziomie, no to pomyślałem, że zrobię taki filmik właśnie o tym, co chciałbym wiedzieć i co dokładnie robię, żeby faktycznie móc budować mięśnie, nie zalewając się tłuszczem. E, bo kiedyś myślałem, że trzeba się zalewać tłuszczem, żeby, żeby budować mięśnie i że nie ma innej opcji, a, a powinna moim zdaniem to być taka fundamentalna wiedza i to powinna być jakby wiedza, która jest popularna, a nie jest, bo to nie są żadne jakieś triki, sposoby, tylko to jest normalnie możliwe i jakby to, to jest zupełnie normalny mechanizm, że budujesz mięśnie bez zalewania się tłuszczem. Więc pierwsza sprawa jest taka, że to jest totalna bzdura i numer jeden nonsens, jaki słyszę, to to, że musisz znać, ile potrzebujesz jeść kalorii i musisz próbować celowo jeść w nadwyżce albo celowo jeść w deficycie i że musisz to kontrolować z jakimś kalkulatorem i że ty musisz być tym, który steruje twoim ciałem. Posłuchaj. Twoje ciało jest tak cholernie inteligentnie stworzone, że ono znacznie lepiej niż ty i znacznie lepiej niż jakikolwiek kalkulator, jaki jesteś w stanie w ogóle wymyślić, ono doskonale wie, ile dokładnie kalorii jest mu potrzebne, ile wszystkiego jest mu potrzebne, ile białka, ile tłuszczu, ile witamin, ile, ile minerałów jest mu potrzebne. I ono sobie weźmie dokładnie tyle, ile jest mu potrzebne i będziesz miał na te rzeczy apetyt, jeżeli twojemu ciału jest to potrzebne. I twoje ciało znacznie lepiej wie, ile potrzebuje w poniedziałek, a ile potrzebuje w środę i ono sobie dostosowuje. Jednego dnia tak naprawdę będzie potrzebowało więcej, drugiego dnia tak naprawdę nie będzie potrzebowało tyle samo. I ty tego nie przechytrzysz. Ale jest jeden warunek, nie możesz go karmić syfem. Więc ogólnie są dwie dźwignie. O dobra, może na zielono. Pierwsza to jest dźwignia kalorii. O, nie wiem, czy cokolwiek będzie widać. W każdym razie to jest pierwszy słupek, jest dźwignia samych kalorii, a zaraz obok jest druga taka sama dźwignia wartości odżywczych. No i twoje ciało domaga się tego, żeby obydwie te dźwignie były spełnione, no bo twoje ciało potrzebuje, żebyś miał jakieś tam zapotrzebowanie kaloryczne, tak, żebyś mógł w ogóle funkcjonować, żebyś miał samą energię, wartość energetyczną, więc ona musi być do tego stopnia uzupełniona. Załóżmy, że tutaj jest dwa tysiące czterysta kalorii, jak jesteś takim średnim mężczyzną czy coś takiego. Ale też druga dźwignia musi być, że w tych kaloriach, które skonsumujesz, musi być dla niego odpowiednia ilość wartości odżywczych, czyli musi być nieprzetworzone białko, tłuszcz, ewentualnie węglowodany, cukry, tak, muszą być witaminy i minerały. Więc w idealnym świecie do takiego stopnia, do jakiego zjadasz kalorie, to każda kaloria powinna być tak samo pełnowartościowa, co nie? Czyli jest jeden do jednego. Problem się pojawia tylko wtedy, kiedy zjadasz przetworzone jedzenie, które nie powinno się w twoim ciele znajdować, wtedy nabijasz sobie dużo kalorii, natomiast twoja wartość odżywcza nadal pozostaje na tym samym poziomie. I co twoje ciało robi? No mimo tego, że masz dużo kalorii zjedzone, to ono cały czas chce zjeść więcej, no bo brakuje mu składników odżywczych, więc zjadasz więcej i więcej i więcej, no i robisz się gruby.
A jeżeli masz tak samo wartościowe kalorie, ile tych kalorii spożywasz, czyli każda kaloria, którą spożywasz, jest pełnowartościowa, to system jest stabilny i nigdy się nie zalejesz tłuszczem, bo twoje ciało naturalnie nie chce zjeść więcej, niż mu jest tak naprawdę potrzebne. To by nie było dobre dla, wiesz, systemu przetrwania grupy, ogółu, dla jakby systemu przetrwania plemienia, żeby jedna osoba zjadała więcej niż jest, jest, niż jest mu potrzebne, no bo wtedy inne osoby na tym by traciły, tak? I cały, całe plemię by miało, miałoby słabszą szansę na przetrwanie. Jeżeli zjadasz sobie, wiesz, produkty pochodzące z natury, to co powinniśmy sobie wkładać do gęby, naturalnie zostaliśmy do tego stworzeni, czyli zjadasz mięso, owoce, jakieś nieprzetworzone węglowodany, tak? Czyli owoce, miód, może jakieś korzenie, bulwy, ewentualnie zboża w jakiejś drobnej ilości. System jest stabilny i wszystko jest ok. Natomiast jak wkładasz w siebie produkty, które są robione przez ludzi i do tego pakowane chemią, jakimś askorbinianem potasu, sorbinianem, benzoesanem, stabilizatorem, regulatorem kwasowości i tak dalej, coś, co nie brzmi jak coś, co rośnie gdzieś naturalnie na drzewach, no to wiadomo, że nabijasz sobie mnóstwo kalorii, bo te produkty są sztucznie ładowane kalorycznie, tak? I do tego jeszcze wzmacniają twoje odczucie łaknienia i tak dalej, żeby chciało ci się jeść tego coraz więcej, coraz więcej, no to nabijasz sobie kalorie, a twoje ciało cały czas jest głodne, no bo nie dajesz mu tego, co ono tak naprawdę jeszcze w tym potrzebuje. Także takie powiedzenie, co się ostatnio stało popularne w dietetyce, że wiesz, możesz jeść cokolwiek ci się tam podoba i schudnąć, albo zjeść cokolwiek ci się podoba i zbudować mięśnie, byleby kalorie się zgadzały, tak? Czyli na przykład możesz zjeść Snickersa tak długo, jak w ciągu tego dnia zjesz tylko dwa i pół tysiąca kalorii, nadal będziesz w swoim tam limicie kalorycznym, to wszystko będzie ok. To nie jest prawda, bo ludzie nie myślą o tym, że wybory kaloryczne mają też długoterminowe konsekwencje i to, że ty dzisiaj zjesz dwa i pół tysiąca kalorii, tak? I tego Snickersa zjesz, to nie znaczy, że ta wartość odżywcza została uzupełniona i twoje ciało dalej pamięta, że dwa dni temu nie zjadłeś pełnowartościowego śniadania czy pełnowartościowego posiłku i jemu cały czas brakuje tego białka, które powinno dostać, brakuje mu tych witamin i minerałów, które powinno dostać, ale ty tego już nie pamiętasz i później się dziwisz, że dwa, trzy dni później bardzo chce ci się jeść coraz więcej, coraz więcej, no bo zapomniałeś o tym. Także jeżeli chodzi o dietę, żeby budować mięśnie na niskim poziomie tłuszczu, to jedyne co ja robię, to tak naprawdę pilnuję tego, żeby dziewięćdziesiąt procent moich posiłków było z nieprzetworzonych, no albo przynajmniej nisko przetworzonych źródeł, a dziesięć procent to mogą być właśnie takie bardziej jakieś przetworzone, czasami jakaś przyjemność, jakiś fast food, jakiś słodycz i tak dalej. No dziesięć procent i nawet te dziesięć procent staram się, żeby było z jak najlepszym, z jak najlepszym składem. No i drugie, no to po prostu zadbaj o to, żeby najpierw zjeść coś konkretnego, czyli pójść w białko i w tłuszcze w ciągu dnia, a dopiero potem w węglowodany, no bo w naturalnych warunkach priorytetem by było, żeby zjeść białko i tłuszcz, no bo na tym pożyjesz najdłużej, co nie? A węglowodany to było takie, no i cały czas jest, to jest jakby takie dodatkowe źródło paliwa dla naszego organizmu. No a w przeciwnym wypadku, jakbyś zjadł najpierw węglowodany, no to mamy taką tendencję, żeby łapczywie zjeść więcej tych węglowodanów.
Na sam początek posiłku, mimo tego, że już ich więcej nie potrzebujesz. No i najprawdopodobniej nabijesz sobie nadmiar kalorii i wtedy o wiele łatwiej, co i tak i tak będziesz, będziesz musiał sobie później odbić. Jeżeli chodzi o trening, no to pamiętam, że Twoje ciało da Ci takie ciało, jakiego Twoje życie od niego wymaga. Co to znaczy? No to znaczy, że to popyt dyktuje podaż, a nie na odwrót. To, że Ty zjesz więcej, to nie znaczy, że Twoje ciało będzie potrzebowało więcej, natomiast to, że Twoje ciało potrzebuje więcej, owszem, spowoduje to, że zjesz więcej. Jeżeli nasza dieta pozostaje zawsze taka sama, bo niezależnie od tego, czy chcesz budować mięśnie, czy chcesz zredukować tłuszcz, zawsze powinniśmy odżywiać się tak naprawdę w ten sam sposób, pełnowartościowy i tutaj nic się nie zmienia. Nie, Ty nie zmieniasz żadnych wartości, to Twoje ciało za Ciebie zmienia wartości, a to znaczy, że rodzaj aktywności, jaką wykonujemy, czyli trening i to, co robimy na co dzień, tak? Ilość aktywności i rodzaj aktywności, jaką robimy, to jest to, co dyktuje, ile pożywienia i jakiego pożywienia nasze ciało będzie potrzebowało więcej, no i z powrotem, jakie ciało dostaniesz, tak? Efekt uboczny, to jak, jak Twoje ciało będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o budowanie mięśni, no to to, co mi pomogło, no to są te moje tak zwane czterdziestopięciominutowe treningi. Nie dlatego, że te czterdzieści pięć minut jest jakieś magiczne i jak zrobisz trening w czterdzieści pięć minut, to on wtedy jest jakiś super i nieważne co zrobisz, byleby czterdzieści pięć minut. Nie, to nie ma znaczenia i to też nie znaczy, że w półtorej godziny nie można zrobić lepszego treningu. <clears throat> Ale ja po prostu przestałem marnować czas na sposób treningu, który i tak, i tak dla mnie nie działał i nie przynosił mi efektów i przestałem tracić czas przede wszystkim na ćwiczenia, których tak naprawdę nie powinienem i nie, nie, no nie potrzebowałem robić, tak? Nic mi nie dawały i robiłem dużo ćwiczeń, które po prostu nie posuwały mnie w żaden sposób do przodu, a traciłem na nie czas. No i tak po prostu wyszło, że te treningi zaczęły mi zajmować znacznie, znacznie mniej czasu. Jakby moje podejście nie jest takie, że że trening jest jakby takim czymś dodatkowym, co tylko trzeba wcisnąć. Jakby ja uważam, że no jakby dbanie o twoje ciało, o, o, o zdrowie fizyczne, o sprawność fizyczną, o twoją siłę, to jest jakby ważny element i jakby trzeba na to znaleźć czas. Tak samo jak znajdujesz czas na zarabianie pieniędzy, no to trzeba znaleźć czas też na dbanie o swoje, o swoje ciało, tak? I to nie jest tak, że ja próbuję gdzieś tam wcisnąć trening, byleby coś tam zrobić każdego dnia tam, a żeby odmachać. Nie, jakby to, jakby no faktycznie trzeba jakby zrobić solidny trening, tak? No, ale to nie znaczy, że chcę ten czas marnować, szczególnie jak teraz na przykład prowadzę firmę, która coraz więcej czasu wymaga i coraz bardziej się rozwija, to nie znaczy, że chcę po prostu spędzać czas na treningu, którego nie potrzebuję wcale tam spędzać, tak, bo mój cel tego nie wymaga. Także takie trzy główne rzeczy, które ja u siebie zmieniłem, to kiedyś moje treningi trwały właśnie te półtorej godziny, czasami nawet dwie godziny, bo myślałem, że wszystkie ćwiczenia są tak naprawdę równe i że jeżeli jest na przykład ćwiczenie na triceps, no to jest ćwiczenie na triceps, tak? I nieważne, czy to będzie takie ćwiczenie, czy to będzie takie ćwiczenie, czy to będzie wyciskanie, czy to będzie jakiś wyprost na triceps, to że będzie to działało tak samo. No i traciłem na to mnóstwo czasu, podczas gdy to jest tak, jakbyś chciał budować, jakbyś chciał wstawiać meble do pięter budynku, których jeszcze nawet nie zbudowali i ich nie ma. No, no nie, nie da się tego zrobić, tak? Najpierw musisz mieć fundament postawiony budynku, musisz mieć piętra zrobione, żeby móc te piętra wykańczać. No to tak samo jak próbujesz budować mały mięsień, nie mając pod ten mięsień szkieletu. Tak? Nie mając pod ten mięsień fundamentów pięter postawionych, tak? Próbujesz wykańczać mały mięsień, być na przykład mieć wielki biceps, jak całe, cała reszta twojego ciała jest słaba. A szkielet twojego ciała, szkielet budynku buduje się ćwiczeniami, które są wielostawowe, które angażują wiele mięśni jednocześnie, duże grupy ze sobą łączą, bo wtedy te ćwiczenia są bardzo stymulujące, bardzo stymulujące nerwowo i mają duże wyrzuty hormonów w twoim ciele. I to jest to, co powoduje dziewięćdziesiąt procent efektów. To jest to, co buduje większość twojej sylwetki. Jak staniesz się po prostu silny i będziesz przez długi czas robił po prostu ruchy wielostawowe na wyciskanie na klatę, nad głowę, podciąganie, wiosłowanie, zgięcie w kolanie, zgięcie w biodra. Zrobisz się silny na tych sześciu rzeczach podstawowych, jeszcze ewentualnie do tego ćwiczenia na brzuch dorzucisz, to będziesz naprawdę duży. Druga sprawa jest taka, że miałem bardzo małą częstotliwość powtarzania tych samych ćwiczeń i tych samych partii na okrągło, a robiłem bardzo dużo ćwiczeń na każdą pojedynczą partię, bo na przykład kiedyś trenowałem push-pull legs, gdzie robisz na jednym treningu na przykład na plecy, robisz trzy czy cztery ćwiczenia na plecy, co generuje no, duże zmęczenie, a wcale nie posuwa cię więcej do przodu niż jakbyś zrobił jedno, maksymalnie dwa ćwiczenia, a powtórzył to częściej. A żeby zrobić trening każdej partii dwa razy w tygodniu, musisz przyjść na tą siłownię przy tym sześć razy w tygodniu, co nie? A dzisiaj wiem, że naturalnie tak naprawdę czas na budowanie mięśni jest ograniczony i załóżmy, jeżeli tutaj <coughs> jest linia czasu, co nie? I ja zrobię sobie trening, to tutaj podwyższam sobie pewien poziom hormonów, co z kolei powoduje obniżenie innych hormonów i tworzy się takie okno, tutaj obniża się poziom miostatyny w Twoim ciele, co umożliwia w ogóle budowanie masy mięśniowej, więc to idzie w dół, to idzie w górę i jest takie okno. No i załóżmy, Ty tutaj robisz trening, męczysz się do tego poziomu i tutaj tworzy się takie okno, które trwa tam dwadzieścia cztery, może do czterdziestu ośmiu godzin maksymalnie, w którym Twoje mięśnie mogą się regenerować i mogą być budowane, tak? Że tutaj to okno jest otwarte, te hormony są obniżone i wtedy możesz faktycznie nabierać masy mięśniowej. Natomiast jeżeli ja bym się zmęczył na ten poziom, no to muszę się z tego zregenerować tutaj, a moje mięśnie mogą być budowane tylko tutaj, więc cała reszta tego wysiłku, czyli to trzecie ćwiczenie, czwarte ćwiczenie, piąte ćwiczenie, które zrobiłem na tą samą partię, idzie jakby na marne, więc lepiej jest naturalnie zrobić mniejszą porcję, zrobić jedno ćwiczenie, ale solidnie, mniejszą dawkę, ale efektywną, za to powtórzyć ją znacznie częściej. Druga rzecz, którą dzisiaj wiem, no to to jest to, że nasze ciało to jest tak naprawdę maszyna do adaptacji na bodźce. I jeżeli ty co chwilę zmieniasz ćwiczenie na inne, to nigdy nie masz takiej serii tego samego bodźca, do którego ono musi się dostosować, bo jak ono dostaje co dwa dni tym samym ćwiczeniem, dokładnie tym samym, no to ono szybko dostaje taki sygnał, wow, ej, okej, cały czas dostajemy tym samym, musimy się zmienić, żeby lepiej radzić sobie z tym samym, co nie? A jak tego nie robisz, no to nigdy nie, nie otrzymujesz takiej szybkiej adaptacji i zajmuje to znacznie, znacznie dłużej. I dlatego plan, którym ja dzisiaj ćwiczę, to jest full body i robię tylko jedno ćwiczenie na wzorzec ruchowy, czyli jedno napchanie na klatkę, jedno nad głowę i robię to przez dłuższy czas i dopiero po dłuższym czasie ewentualnie wymieniam sobie ćwiczenia, co nie? I zamiast robić każdą partię tylko raz czy dwa razy w tygodniu, ja robię przynajmniej trzy razy w tygodniu.
I nigdy w życiu bym na, już nigdy nie wrócił do innego planu. Po ośmiu latach treningu jakby twierdzę, że full body dla naturalnej osoby to jest numer jeden sposób treningu. Ja czasami nie robię full body, czyli że plecy, pchanie i nogi, tylko czasami zamieniam ćwiczenie na nogi na dodatkowe ćwiczenie na górę, dlatego że moje nogi są już bardziej rozbudowane niż moja góra i nie potrzeba im tak naprawdę więcej rozmiaru, więc można to w ten sposób zrobić, ale uważam, że po prostu taki trening, gdzie angażujesz dużo partii twojego ciała, głównych, ćwiczeniami wielostawowymi, które są bardzo stymulujące i trenujesz, wie-, czy trenujesz częściej każdą partię, ale mniejszą ilością ćwiczeń i tych samych ćwiczeń, powtarzasz te same ćwiczenia na okrągło, z jakąś domieszką ewentualną izolacji, to jest numer jeden sposób treningu dla osoby naturalnej, zarówno pod względem budowania masy mięśniowej, jak i siły, to działa też na siłę i działa też na elementy sprawnościowe, a ja jestem przy tym, jak wyglądam, całkiem sprawny, także to nie jest tylko zarąbisty rozkład planu dla początkujących, ale też dla osób zaawansowanych. No i trzecia rzecz, którą zmieniłem, to to, że kiedyś patrzyłem na liczby w planie treningowym, a dzisiaj patrzę na pracę mięśnia przede wszystkim, a liczby są zupełnie jakby drugorzędne. A co to znaczy? No to znaczy, że na przykład cztery serie w moim planie treningowym to nie są byle jakie cztery serie, byleby zrobić cztery serie, tak? Tylko to są cztery serie efektywne. A efektywne serie pod budowanie masy mięśniowej to są takie, w których w ostatnich tam kilku powtórzeniach, pięciu, czterech, trzech powtórzeniach odczuwam kwas mlekowy na moich mięśniach, które staram się przepracowywać. Jeżeli to jest klatka, to na klatce, barkach lub tricepsie, co nie? Bo kwas mlekowy to jest oznaka tego, że pracują włókna szybko kurczliwe, a o pracy włókien szybko kurczliwych nam chodzi. Przy tym wyższym zakresie, no bo jak trenujesz pod siłę i dźwigasz załóżmy ciężary na maksymalnie jedno, dwa powtórzenia, to tamten czas pod napięciem jest za krótki, żebyś cokolwiek poczuł, jeżeli chodzi o opalenie. One też się włączają, no ale tam twoim zadaniem jest po prostu zrobić na tyle duży ciężar, żeby go podnieść na jedynie tam jedno, trzy powtórzenia, tak? Maksymalne, maksymalny wysiłek, bo trenujesz pod układ bardziej nerwowy niż układ mięśniowy. I jeżeli na przykład ja zrobię cztery serie mojego, załóżmy, wyciskania na barki, ale nie poczułem żadnej pracy na tych barkach, to ja tak naprawdę wiem, że nie zrobiłem ani jednej efektywnej serii i ten trening mnie nie posunie do przodu. I to właśnie jest patrzenie na pracę mięśnia, tak? Czy faktycznie czuję, że ten mięsień zrobił pracę, bo jeżeli po czterech seriach nic nie czujesz, to rób dalej, aż nie zrobisz czterech serii, w której w każdej poczujesz ten kwas mlekowy, no bo to jest oznaka, że aktywujesz te włókna, które powinieneś aktywować. Tak samo kiedyś myślałem, że jeżeli z treningu na trening nie dokładam ciężaru, albo powtórzeń przynajmniej z treningu na trening, to że mój plan nie działał i że jakby nie będę od tego ros-, rósł, tak? I że, że mój plan nie przyniesie efektów i że trzeba, trzeba go zmienić i że można się w ogóle przetrenowywać, tak? I że przetrenowanie to jest powód, dla którego nie rośniesz, że robisz za dużo dobrych serii w skali tygodnia i dlatego nie rośniesz.
Jakby kumasz, jak absurdalne to jest? To jest numer jeden nonsens i bzdura, jaki w ogóle istnieje w branży fitness dzisiaj. Bo to, że na przykład ty robisz na początek czterdzieści kilogramów na dwa powtórzenia, tak jak ja na przykład ostatnio z podciąganiem, to to, że ty na następnym treningu będziesz w stanie już zrobić tylko, załóżmy dwa dni później przychodzisz na trening i jeszcze twoje ciało jest zmęczone od tego, tak? Bo aktywowałeś te włókna szybkokurczliwe, masz na przykład zakwasy i tutaj zrobisz tylko trzydzieści pięć kilogramów na dwa powtórzenia. Potem przyjdziesz na kolejny trening i znowu będziesz zmęczony i zrobisz tym razem już tylko trzydzieści kilogramów na załóżmy trzy albo cztery powtórzenia. To to nie znaczy, że ta sesja, na której masz mniej ciężaru i ta sesja, na której masz jeszcze mniej ciężaru, że one cię nie posuwają do przodu. Jeżeli faktycznie to był twój maks i, i, i nie jesteś w stanie robić więcej, bo jesteś po prostu zmęczony, ale nadal to zrobiłeś, to to nie znaczy, że te sesje nie posuwają cię do przodu. One cię posuwają do przodu. Ciężar nie idzie w górę, ale twój układ nerwowy nadal się adaptuje, twój układ mięśniowy nadal pracuje, nadal wysyłasz sygnał i to wcale nie znaczy, że za dwa czy trzy treningi nie przyjdziesz i nie zrobisz czterdzieści pięć kilogramów czy pięćdziesiąt kilogramów nawet na kilka, na kilka powtórzeń. Tak samo, nawet jeżeli trenujesz pod rozmiar i wyciskasz załóżmy na klatkę dwadzieścia kilogramów na każdą stronę masz założone i później przychodzisz za dwa dni na kolejny trening full body i znowu wyciskasz, ale tym razem już piętnaście kilogramów jest dla Ciebie faktycznie bardzo ciężkie i nie dajesz rady zrobić na tyle samo powtórzeń, co ostatnio robiłeś dwadzieścia. Zrobisz piętnaście kilogramów, to, to nie znaczy, że plan nie działa. On nadal działa, tak? Przychodź, rób dalej piętnaście kilogramów, piętnaście kilogramów, siedemnaście i pół kilograma sobie teraz założysz. Te, te treningi dalej Cię posuwają do przodu. To nie znaczy, że tutaj się skończył Twój progres i te siedemnaście to znaczy, że Twój plan nie działa. On działa, bo zaufaj mi, że będziesz to robił dalej. Przycho-, przy-, przychodzisz się i posuwasz się na tych mniejszych ciężarach, ale dalej robisz maksymalny wysiłek, to za kilka treningów przyjdziesz i wywalisz dwadzieścia pięć kilogramów, trzydzieści kilogramów, trzydzieści pięć kilogramów. Twoja siła zacznie iść znacznie, znacznie szybciej. Przez chwilę zawsze będziesz miał taki spadek siły, co nie? Ale jak robisz dalej, nie poddasz się i robisz, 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 to siła zaczyna iść w górę i zaczynasz robić progres znacznie, znacznie szybciej. Jakby pamiętaj, że twoje ciało to jest naprawdę potężna maszyna do przetrwania i do adaptacji i dla niego jakby robienie jednego treningu dziennie to wcale nie jest tak duży wysiłek, jakby ono nie jest przyzwyczajone, ale twoje ciało się przystosuje do praktycznie wszystkiego, co mu dasz. Tak długo jak jesteś w stanie spać normalnie każdego dnia i jeść wystarczająco, to po prostu potrzebuje czasu, żeby się nauczyć sobie radzić z taką ilością pracy w tak krótkim czasie, ale ono się przystosuje. Jakby wystarczy spojrzeć trochę poza ramy siłowni i tego, co jest optymalne i tych badań naukowych i tak dalej i spojrzeć na prawdziwy świat, to co się dzieje, to szybko się skumasz, że to nie jest nic abnormalnego wykorzystywanie twojego ciała do robienia jakiejś czynności każdego dnia i że ono się do tego przystosuje. Jakby to jest zupełnie normalne. Jakbyś chciał, to mógłbyś nawet trenować i codziennie i ono się do tego przystosuje. Jakby gdyby tak było, to mógłbyś, gdyby było na odwrót, to mógłbyś jeździć na rowerze codziennie i zamiast być coraz lepszym w jeżdżeniu na rowerze, to byłbyś coraz gorszy w jedze-, w jeżdżeniu na rowerze i nie, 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 nie stawałbyś się w ogóle lepszy w jeżdżeniu na rowerze. Albo na przykład Nie wiem, koszykarze nie mogliby grać w koszykówkę każdego dnia, bo ich mięśnie byłyby używane te same każdego dnia i byliby coraz słabsi, coraz gorsi, tak? Bo ich układ byłby przetrenowany. Na przykład, nie wiem, <clears throat> biegacze nie mogliby biegać każdego dnia, mimo tego, że biegają, bo co, jednego dnia używają swoich mięśni i następnego dnia już nie można użyć mięśni, bo się nie przystosują. Ludzie nie mogliby w ogóle przetrwać na tej planecie, gdyby nie można było iść na polowanie jednego dnia i potem iść na polowanie znowu kolejnego dnia. No to nie byłoby realne. Jakby na przykład wszystkie zwierzęta też używają swoich mięśni każdego dnia, codziennie. Dużo, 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 dużo. I nikt im nie mówi, że się przetrenowują i że muszą wziąć suplementy na regenerację. Ja nie mówię tutaj, żeby od razu iść od razu i trenować pięć razy w tygodniu full body, bo powiedziałem, że to jest dobre. Owszem, to jest jakby bardzo skuteczne i przynosi bardzo szybkie efekty, ale jest też bardzo, bardzo męczące i to na pewno nie będzie dla każdego, a już na pewno nie będzie dla osoby, która dopiero zaczyna. Ale trzy dni w tygodniu jest w zupełności wystarczające, o ile masz plan i nie zmieniasz go co chwilę, tylko robisz systematycznie, konsekwentnie te same ćwiczenia. Ale mówię Ci, no spróbuj, zrób, zrób sobie, daj sobie sześćdziesiąt dni i zacznij ćwiczyć tak jak mówię. Weź sobie jedno ćwiczenie na barki, jedno ćwiczenie na klatkę, jedno albo dwa ćwiczenia na plecy, jedno w pionie, jedno w poziomie, jedno ćwiczenie na nogi, załóżmy przysiad, jedno ćwiczenie na, na zgięcie biodra, czyli załóżmy, nie wiem, martwy ciąg. I zrób sobie sześćdziesiąt dni, zrób więcej serii, tak jak mówiłem wcześniej, zrób tyle serii, ile jest potrzeba, nawet jeżeli będziesz musiał zmniejszyć ciężar do tego i powtarzaj to samo na okrągło i zobaczysz, że zrobisz większy progres niż kiedykolwiek jak do tej pory ćwiczyłeś. A wracając jeszcze do tego, że twoje ciało da ci takie ciało, jakiego wymaga twoje życie, to ja oprócz tego, że chcę budować mięśnie i siłę, no to jeszcze wymagam od mojego ciała tego, żeby było w dobrej kondycji i miało niski poziom tkanki tłuszczowej. No a żeby to mieć, no to trzeba ciału dawać cardio do zrobienia, no bo cardio to nie są tylko spalone kalorie, które używasz, żeby zbijać sobie tą dźwignię kalorii, o której wcześniej gadaliśmy, ale to jest też wysyłany sygnał hormonalny do twojego mózgu, do twojego ciała, że twoje ciało nie może być ociężałe, że potrzebuje mieć dobrą wydolność tlenową i potrzebuje mieć niski poziom tkanki tłuszczowej, żeby nie być ciężkie. Dlatego ja tak od trzech do pięciu razy w tygodniu robię sobie właśnie takie cardio i staram się, żeby zawsze to było tak z piętnastu do trzydziestu minut takiej aktywności. Czasami to jest bieganie, czasami to jest wchodzenie po schodach albo jeżdżenie na rowerku na siłowni takie stacjonarne. Czasami pracuję sobie na worku. W każdym razie, jeżeli widzę ilość kalorii, jaką spalam, no to zawsze staram się celować, żeby to było tak między te trzysta do czterystu kalorii spalonych, a jeżeli nie, no to po prostu robię te piętnaście trzydzieści minut takiej aktywności na takim podwyższonym tętnie i to mnie trzyma, a ciało jakby dostosuje się i ono sobie poradzi, ono sobie dostosuje apetyt na jedzenie tak, żeby poradzić sobie i z budowaniem masy mięśniowej, i z robieniem cardio. I nie weźmie sobie za dużo, ale nie możesz go karmić syfem, musisz jeść pełnowartościowo. Także z tym na dzisiaj zostawiam, jakiś długi mega ten film będzie, tak coś czuję, no ale co, mam nadzieję, że, że coś tam pomoże zrozumieć odnośnie tego, jak to wszystko wygląda. Jakbyś chciał sobie spróbować poćwiczyć na moim planie, no to możesz go sobie zobaczyć u mnie na mojej stronie szostek company kropka p l. Zobacz sobie te filmy, które zostawiam w opisie i w komentarzu, bo tam myślę podkleję coś, co, co jeszcze może być dla Ciebie przydatne, żeby trochę lepiej zrozumieć cały ten, cały ten koncept.
Także jak chcesz, to sobie zobacz i pamiętaj, stary, że szkoda życia na bycie niewolnikiem swojego ciała i widzimy się w następnych. Trzymaj się. A, jakby Ci się chciało mi trochę pomóc, to weź napisz mi jakiś komentarz pod spodem, zostaw łapę w górę, bo to mi wszystko bardzo pomaga. Dzięki.